Pora rozpocząć kolejną podróż po polskich fabrykach. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak powstają kombajny zbożowe oraz odwiedzimy fabrykę ubranek dla dzieci, gdzie zobaczycie, jak powstają koszule chłopięce. Zaczynamy program Polak Potrafi. Kombajn zbożowy to najbardziej skomplikowana maszyna rolnicza. Od wielu lat pomaga rolnikom zbierać ziarno zbóż i innych roślin, znacznie upraszczając pracę podczas żniw. Nowoczesny kombajn stwarza doskonałe warunki pracy dla operatora, który może siedzieć wygodnie w klimatyzowanej kabinie. Ponadto coraz więcej czynności obsługowych zostało zautomatyzowanych. Produkcją kombajnów zbożowych w Polsce zajmuje się spółka CNH Polska z siedzibą w Płocku, która wytwarza kombajny marki New Holland. W fabryce w Płocku produkuje się większość elementów niezbędnych do zmontowania kombajnu. Wszystkie stalowe części wytwarzane są na miejscu. Z arkuszy blachy wycina się kształty elementów konstrukcyjnych kombajnu. Produkuje się detale o różnej wielkości. Od małych, jak pudełko zapałek, po osłony boczne, których długość sięga 3 metrów. Cięcie blachy odbywa się bardzo precyzyjnie za pomocą wiązki laserowej na maszynie sterowanej komputerowo. Jednocześnie wykonywane są otwory o dowolnych kształtach i wymiarach.
W tym roku mija 140 lat tradycji produkcji maszyn żniwnych w Płocku. W ciągu tych 140 lat wiele się wydarzyło w Płocku. Dość powiedzieć, że pierwszy samobieżny kombajn powstał w roku 1954. Lata 60. to era produkcji kombajnów polskich Vistula, których wyprodukowano na rynek polski 19 tysięcy. Lata 70., 80. i 90. to król polskich pól Bizon, który niepodzielnie panował na rynku polskim i zapisał się doskonale w pamięci naszych klientów. W roku 92 następuje transformacja, przekształcenie fabryki Płockiej Maszyn Żniwnych w spółkę Bizon i powolna likwidacja starej fabryki. Natomiast 98 rok to zakup spółki Bizon przez firmę New Holland, która to data jakby wprowadza zupełnie nowy okres w życiu tej fabryki. Zaczyna się produkcja żółtych kombajnów pod nazwą New Holland, natomiast powoli zostaje limitowana produkcja kombajnów Bizon, której Ostatnia sztuka zjeżdża z taśm fabryki w roku 2004.
Wybranym elementom nadawany jest kształt przestrzenny. Przy użyciu prasy krawędziowej tworzy się odpowiednie zagięcia w stalowych elementach. Również prasa jest programowana komputerowo i działa z odpowiednią siłą oraz głębokością gięcia. Jej maksymalny nacisk wynosi 230 ton. Z wytworzonych elementów powstają podzespoły kombajnu. Spawane są na przykład ramy nośne, obudowa młocarni, zbiornik ziarna, obudowy przenośników czy rama zespołu żniwnego, potocznie zwanego headerem. Spawanie dużych podzespołów odbywa się na tak zwanych obrotnikach. Są to stanowiska, które umożliwiają obracanie zainstalowanych w nich elementów. Ułatwia to pracę i skraca czas wykonywania elementów. Jednocześnie powstają kolejne części kombajnu. Za pomocą zgrzewarki wieloelektrodowej, sterowanej komputerowo, zgrzewa się sita żaluzjowe. Służą one do oddzielania ziarna od plew i zanieczyszczeń. Sita mogą być otwierane na żądaną szerokość, aby przelatywały przez nie ziarna o danej wielkości. Elementy sit, zwane skrzydełkami, zgrzewane są z osiami, na których zostały wcześniej obsadzone. Wszystkie pospawane dotąd elementy muszą zostać odpowiednio przygotowane przed montażem. Transportuje się je wózkami technologicznymi pod windy załadowcze. Następnie są one wieszane za pomocą odpowiednich uchwytów do trawersy. Potem przewozi się je podwieszanym konwojerem łańcuchowym do agregatu w celu przygotowania powierzchni przed lakierowaniem, gdzie wszystko pokrywane jest farbą podkładową. Właściwe lakierowanie odbywa się metodą natryskową i dzieli się na dwie operacje. Najpierw metal pokrywa się farbą przy wykorzystaniu zasad elektrostatyki, a następnie ten sam element jest malowany po raz drugi, konwencjonalnie, aby podnieść walory estetyczne.
Firma CNH Polska jest producentem kombajnów jedynym w naszym kraju. Produkujemy nasze wyroby na rynki Polski, Europy, a także całego świata. Będąc w koncernie Fiata, zobowiązani jesteśmy do stosowania najwyższych standardów jakościowych, a także sprostania coraz większym wymogom klientów. Wprowadzane są nowe rozwiązania, jak chociażby nawigację, klimatyzację, tak aby klient był w pełni zadowolony z naszych wyrobów i jednocześnie aby praca tymi maszynami była coraz łatwiejsza, coraz bardziej przyjemna.
Montaż kombajnu zaczyna się od połączenia ramy podwozia z podsiewaczem. Jest to kompletny moduł oczyszczający ziarno z plew i zanieczyszczeń. Odpady wyrzucane są z tyłu kombajnu, a ziarna transportowane do zbiornika. Dalej zakłada się zespół młocarni oraz wytrząsaczy, w których oddzielane jest ziarno od słomy. Przy kolejnym stanowisku na kombajn nakłada się zbiornik na ziarno o pojemności 6000 litrów, po czym przykręca się go do ramy. Sercem kombajnu jest motor. W maszynach New Holland stosuje się silniki diesla. W naszym modelu będzie pracował silnik o pojemności 6,7 litra, o mocy 207 koni mechanicznych. Kluczowym parametrem jest jednak moment obrotowy, wynoszący 691 Nm, który jest osiągalny przy wartości 2100 obrotów na minutę. Dzięki temu kombajny mogą pracować w trudnych warunkach terenowych z odpowiednią wydajnością. Zmontowana w fabryce w Płocku kompletna kabina operatora nakładana jest na kombajn. Na tylną część maszyny nasuwana jest osłona wylotowa. Jej zadaniem jest ukierunkowanie w dół wylotu słomy i zanieczyszczeń. Do zbiornika ziarna przykręca się rurę rozładowczą. Jej zadaniem jest opróżnianie zbiornika ziarna, wewnątrz którego znajduje się czujnik sygnalizujący jego napełnienie za pomocą zewnętrznej lampy błyskowej oraz kontrolki wewnątrz kabiny.
Z obu stron kombajnu przykręcane są boczne osłony. Obracają się one na zawiasach, aby umożliwić operatorowi łatwy dostęp do silnika i zespołów napędowych. Z przodu zakładany jest przenośnik pochyły, którym transportuje się ścięte zboże do młocarni. Gotowy kombajn zjeżdża z linii produkcyjnej i przejeżdża na stanowisko testowe. Tutaj następuje kontrola zespołu napędowego, wszystkich systemów hydraulicznych, układu wentylacji i klimatyzacji. Testy i regulacja jednego kombajnu trwa około godziny. W zależności od zamówienia klienta w Płocku produkowane są również kombajny dostosowane do pracy w terenach górskich. Mają one zamontowane poziomowane hydrauliczne zawieszenie. Dzięki niemu mogą bez problemu dostosować się do ukształtowania terenu, zachowując przy tym wszystkie parametry niezbędne do prawidłowej pracy kombajnu. Już po krótkiej przerwie przeniesiemy się do fabryki ubranek dla dzieci, gdzie zobaczycie produkcję koszul chłopięcych. Zostańcie z nami.